Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale. Dzisiaj drapiemy sobie jedną zdrapeczkę z Norwegii, taki kalendarz adwentowy. Był on tu ostatnio już na naszym kanale i mówiliście, pisaliście mi w komentarzach, że się on wam podoba, także daję mu drugą szansę. I też mamy zdrapki z Polski, takie maluszki, które ostatnio otrzymałem od Patrycji ze Szczecina. Takie fajne konieczynki, których jeszcze nie miałem okazji drapać, także to będzie taka premierka. Mamy ich 5 sztuk, 5 takich maluszków. No. I jeszcze wam coś pokażę. W ogóle jestem przeziębiony. Nie tylko ja, moja żona jest przeziębiony, to mało powiedziane, jestem chory. Żona moja jest chora, dzieci są moje chore od 2 tygodni, praktycznie od tygodnia, albo nawet dłużej gorączkują. I ten odcinek dzisiaj był pod wielkim znakiem zapytania. No i nie byłem taki właśnie pewny, czy go dla was uda mi się nagrać. No ale jako tako zdrowieję powoli, jakoś się tam kuruję. Na pewno słychać w moim głosie, że zatoki niestety zapchane. Wspomagam się herbatkami, różnymi lekami, już naprawdę robię co mogę z sobą. Dzieci też walczą, żona też, także no szpital od kilku dni w domu, nocki nieprzespane, no ale widzicie, no niestety <laughs> lekarz mówi, że to jakaś odmiana takiej cięższej grypy. Naprawdę jeszcze jak 33 lata na tym świecie żyję, nigdy nie byłem tak aż chory. No już na dzień dzisiejszy w miarę okej jest, ale no kilka dni temu było ciężko, nie powiem, że nie. No dobra, a właśnie, chciałem jeszcze wam pokazać, tak już trzymam w ręku, a gadam zupełnie o czym innym. Mam całą pakę zdrapek lawendowe dziewiąteczki i z tej okazji już chciałbym was zaprosić na konkursik z okazji 2000 subów. Znaczy, jeszcze brakuje mi kilka, <laughs> a dokładnie około 90, ale już zapowiadam konkursik. Myślę, że w przyszłym odcinku już go zaczniemy robić. Zasady będą proste. Będziecie musieli zgadnąć, ile w tej paczce uda mi się udrapać. No i tylko to. I musicie mi w komentarzu napisać po prostu kwotę, jaką uda mi się wygrać. Może być tak, że będzie 0, ale raczej tak nie będzie. Na pewno jakiś tam piątaczek się gdzieś tam zawieruszy, który wygram. Ale właśnie, będziecie musieli napisać mi kwotę, sumę, jaką uda mi się tutaj wygrać. I będziecie musieli też mi napisać w ostatnim odcinku tego konkursu ile udrapałem. Także dwie kwoty. Pierwszą w odcinku przyszłym, taką jaką uważacie, że wygram, a w ostatnim, czyli podzielę tą paczuchę na 5 odcinków, 5 po 5, 5 razy 5 po 5 zdrapek, a w ostatnim odcinku napiszcie mi ile ugrałem. Także będziecie musieli śledzić te odcinki konkursowe, 5 odcinków, tak jak już właśnie mówiłem. No i kto będzie najbliżej mojej wygranej, kto najlepiej wytypuje, no to wygrywa jakąś paczuszkę ze zdrapkami, przypuśćmy w kwocie 50 zł. Myślę, że to będzie ok. Skromniutko, wiem, że skromniutko, no ale lepiej to jak nic, prawda? Także w przyszłym odcinku bądźcie gotowi, już Wam dokładnie też jeszcze raz opowiem, co trzeba zrobić. No i zaczniemy drapać już te pierwsze 5 lawendowych dziewiąteczek. Dobra, kochani, póki jeszcze mam głos, jeszcze go nie straciłem, przejdźmy do zdrapek. Łyczek herbatki. Mam tutaj taką mieszaninę wybuchową, że nie wiem, czy w ogóle to wypiję. Mam tutaj imbir, czosnek, cytrynę, tymianek, pokrzywę, cebulę. <laughs> Ogólnie hardcore. Dobra. Myślę, że zaczniemy od tych maluszków. Herbatka na bok. I mamy tak, zaczynamy od tych maluszków. Premierka oczywiście, musimy tutaj się trochę przyjrzeć. I szukamy też tu, co my tu szukamy? Koniczynki, koniczynki na szczęście. Tabela wygranych, 40 tysięcy złotych, kwota pierwsza. Ciekawie, no zobaczymy, czy nam tutaj coś ona, ta zdrapeczka da ciekawego. Szukamy koniczynki, mamy podkowę, kluczyk, drzewo, wiśnia, rybka i ostatni symbol to ślimaczek taki ładniutki, ale nie ma koniczynki. Dobra. Druga sztuka. Wiewióreczka, drzewo, wiśnia, ślimak, klucz i ostatni symbol podkowa. A ile tu było do wygrania? Tutaj była dwójeczka, ale nie mamy podkowy, nie mamy konieczynki. Nie. Zdrapeczka numer 3. Mamy kluczyk, Podkowa, drzewo, wiśnia, rybka i ostatni symbol, ślimaczek znowu, ostatni. Tutaj było aż 500 zł, ale niestety nie dla mnie, nie dla mnie. Może tutaj, może w tej przedostatniej zdrapce. Mamy ślimaczka, podkowa, wiewióreczka, rybka, wiśnia i ostatni symbol, kluczyk. A to łobuzy, no nie chcą dać mi tej koniczynki. Sprawdźmy, może tu. Ostatnia sztuka, ostatnia sztuka. Trzymamy kciuki, żeby była chociaż jedna koniczynka. Mamy drzewko, kluczyk, ślimaczek. Jest! Mamy koniczynkę. Fajnie, chociaż jedna na pocieszenie będzie. <laughs> Mamy wiewióreczkę i rybkę. No dobra, sprawdźmy, ile ta koniczynka nam tutaj da. Jeszcze wróćmy do tabeli wygranych. To jest premierka, także trzeba dokładnie wszystko sprawdzić. No tutaj można nawet złotówkę trafić, to ciekawe. Wow, mamy piątaka! Fajowo! No to premierka wychodzi nam idealnie. Mamy 5 koniczynek, jedna trafiona, z czego daje nam piątaka, czyli premierka tych maluszków wychodzi nam na zero. Superowo, mamy piątaczka, tadam! <laughs> No to się mega ucieszyłem. Fajnie, fajnie, fajnie. A teraz przejdźmy do tego kalendarza adwentowego. Może trochę oddalimy kamerę. I tak, i tutaj mamy numer 1, pierwszy numer zdrapki, jaki wyszedł z kolektury. No i szukamy tu oczywiście symbole. Symbole albo kwoty razy 3, która da nam premię. Myślę, że nie będę szukał tych dni jeden po drugim, tylko muszę trochę kamerę tutaj odwrócić, bo ta zdrapka jest dość długa. O, i będziemy tak tutaj jakoś to boczkiem musieli zrobić. Może jeszcze oddalimy? O. O, tak może. Kurka wodna, ta zdrapucha jest bardzo długa. Ale dobra, szukamy. Po kolei. Odkrywamy 23 grudzień. Tak jak mówiłem, nie będę szukał po kolei dzień po dniu, bo to po prostu by za długo trwało. Już mi się film nagrywa ponad 8 minut. <laughs> Także sami widzicie. Mamy 200, 200, 10 tysięcy, 30 koron i prezencik. Pierwszy symbol prezencik. O, albo zrobimy tak, przybliżymy. O, i zaraz sobie pojedziemy na dół. Żebyście po prostu to lepiej widzieli. Mamy 100 koron, 50 tysięcy koron, prezencik drugi, 100 koron i drugie 50 tysięcy.
Otwieramy okienko trzecie. Mamy tutaj tak 100 tysięcy, 200 koron, prezencik trzeci. No te prezenciki ładnie się pokazują. 100 tysięcy i 200 koron po raz drugi. Okienko czwarte. 100 koron, 5 tysięcy, bombka, 5 tysięcy i 50 tysięcy. Okienko szóste. 50 koron, 50 koron, płatek śniegu i 5 tysięcy i 5 tysięcy. Okienko szóste. 50 tysięcy, 5 tysięcy, prezencik, 1000 i 1000. No, prezenciki mamy już 4. Dobrze to wygląda. Czekajcie, muszę tą kamerę jakoś tu inaczej ten statyw ustawić. O, może tak? Dobra, tak będzie chyba ok. Możemy troszkę oddalić. O, i lecimy do okienka siódmego, 19 grudzień. Mamy 10 koron, 10 tysięcy, bombeczka, 5 tysięcy i 10 tysięcy po raz drugi. 3 grudzień. 30 koron, 100 tysięcy, 30 koron, płatek śniegu i 100 tysięcy po raz drugi. 11 grudzień, sprawdźmy, co tutaj było. 100 tysięcy, 30 koron, prezencik, 100 tysięcy i 30 po raz drugi. Grudzień drugi, a nasze to będzie już 10. okienko, które otwieramy dzisiaj. Mamy prezencik, fajnie. Mamy 10 tysięcy, mamy 10 koron, 50 koron i 10 tysięcy. Okienko 11. 10 koron, 100 koron, reniferek, dyszka i 500. Kolejne okienko, kolejne szukamy. Dyszka, 100 tysięcy, prezencik, 10 koron i 100 tysięcy. Także tutaj będziemy musieli upatrywać nasze szanse chyba w tych prezentach. Jest głowa Mikołaja, 30, 30 i 50 tysięcy i 50 tysięcy. 13 grudzień otwieramy teraz. 10 koron, 200 koron, 200 koron, płatek śniegu i 10 koron po raz drugi.
Teraz otwieramy okienko tutaj z numerem pierwszym, które powinniśmy otworzyć jako pierwsze, ale 20, 20, 50 tysięcy, 50 tysięcy i płatek śniegu. I zostało nam jeszcze 9 okienek do końca. No to zobaczmy. 5 tysięcy, 200 koron, mamy gwiazdkę, 200 koron po raz drugi i 5 tysięcy po raz drugi. Ok, otwieramy kolejne okienko, 10. numer, 50, 20, prezencik, 20 i 50, 14. Mamy prezencik, fajnie, cieszy, cieszy. Może te prezenciki nam tutaj jakąś niespodziankę sprawią dzisiaj, kto to wie. Na razie nie liczę, policzymy na końcu, ale znając moje szczęście pewnie jednego zabraknie lub dwóch. <laughs> Mamy jeszcze 6 okienek do końca. No to patrzymy. Mamy 1000, 1000, bombeczka, 100 tysięcy i 100 tysięcy. Kolejne okienko. 18, 50 tysięcy, 50 tysięcy, prezencik, 5 i tysięcy i 100 koron. Chwila dla mnie na herbatkę. 4 grudzień. 100 tysięcy, 100 tysięcy, głowa Mikołaja, 200, 200. I 3 ostatnie okienka. Trzymamy kciuki, żeby tutaj jakieś prezenty jeszcze może się znalazły. Nie wiem, czy tam brakuje jeszcze, czy może już się uzbierały te prezenty, które tam potrzebujemy. A jak brakuje jednego, to trzymajcie kciuki, żeby on gdzieś tutaj był. Mamy bombeczkę, 50 tysięcy, 50, 30 i 50 koron. Przedostatnie okienko. Mikołaj, 30 koron, 50 tysięcy koron, 30 i 50. I ostatnie okienko, uwaga, uwaga. Bombeczka, nie ma prezenciku. Mamy 30 koron, 200 koron, 50 tysięcy koron i tutaj na pewno będzie jakaś też inna 200 koron, która nam nie daje wygranej, bo muszą być razy 3. No dobra. Także w kwocie razy 3 nie wygrywamy ani jednej premii, ale może te prezenciki, no sprawdźmy, ile my ich tu potrzebujemy. Aż 11, aż 11 sztuk. Czy my mamy aż tyle? No nie wiem, nie wiem, sprawdzimy. Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Słuchajcie, brakuje mi jednego prezenciku. Nie, dlaczego tak jest? Jeszcze raz sprawdzimy, bo może się pomyliłem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 10. No brakuje nam jednego niestety. Aj. Poczekajcie, co tu jeszcze było? Te laseczki cukrowe nie ma ani jednej, choineczki też nie. Płatki śniegu były jakieś. Sprawdźmy, ile ich tu trzeba. 5. Mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty. Też bliziutko. Kurde, jednego zabrakło. 1, 2, 3, 4. No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No bliziutko było dzisiaj, no trudno się mówi. Ja dzisiaj muszę się cieszyć chociaż tym piątaczkiem w premierce koniczyny. Także i tak, i tak fajowo. No i tyle byłoby na dzisiaj. Ja, kochani, wam już dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki, prawdopodobnie już te konkursowe z lawendowe dziewiąteczki. Będziemy drapać 5 odcinków po 5 lawendowych. No i po 5 odcinkach zobaczymy, kto był najbliżej mojego wyniku. No dobra, ja już wam dzisiaj dziękuję. No i słyszymy się i widzimy w kolejnych odcinkach. Hejka, pa!